Słynnym składnikiem pasty do zębów jest fluor. On odpowiada za to działanie przeciwpróchnicowe. I dorosły pacjent, który nie ma przeciwwskazań do tego fluoru, powinien pastę z fluorem używać. Innym składnikiem, który występuje w dużej ilości w paście do zębów, jest to wodorowęglan wapnia. Może go być nawet pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i on odpowiada za tak zwane właściwości ścierne pasty. Te substancje ścierne są bardzo ważne, ponieważ bez nich te mycie do zębów byłoby mało efektywne, bo, bo na przykład szczotka do zębów zawiera ten współczynnik R D A razem zmoczona z wodą tylko cztery. A taka pasta do zębów, którą polecamy do domowego użytku codziennie, tam trzy razy dziennie, powinna zawierać no, w granicach siedemdziesięciu, tak? Ale sześćdziesiąt dziewięć czy siedemdziesiąt to jest jeszcze pasta, która fajnie myje, a nie zrobi krzywdy. Więc bez, bez tych środków ściernych nie udałoby się. Natomiast trzeba sobie też jakby dobrać pastę do zębów, bo są pacjenci, którzy są bardziej wrażliwi na te środki takie um, poprawiające smak, czyli na przykład jakiś tam mentol, e, czasami cynamon, można być uczulonym na to, e, więc trzeba unikać tych środków. Także warto po prostu zapytać lekarza um, czy higienistkę najlepiej o to, żeby dobrali pastę do zębów taka, która będzie dla danego pacjenta najlepsza, a nie będzie uszkadzała nam tego szkliwa.